Ha. Tylko na tyle was stać?
Poczekaj tylko, aż szef cię dorwie.
Chcesz więcej?
O, już po tobie.
O mój Boże!
Co?
Czy ty go zabiłeś?
Ta, chyba tak.
W sensie ten gość własnoręcznie zabił setki naszych ludzi.
W sensie po prostu tam stał.
A mocno mu przywaliłeś?
Chyba ta taki zwykły cios.
W sensie mamy tu dalej stać? Ten gość to był... Ten gość!
Ta, to właśnie on.
To o tego gościa cały czas chodziło, w sensie to nie tak, że będzie jakiś inny.
Chyba powinniśmy powiedzieć szefowi.
Ta, okej, jasne.
Hej, szefie.
Czego wy tu chcecie? Powinniście pilnować wejścia, może zaraz tu być.
Właśnie o to chodzi. On już tu był.
Dawać go tu, chcę go uwidzieć.
Bo my już się nim zajęliśmy.
Wiesz to?
No po prostu tam stał i go walnąłem. No i umarł.
To ten sam gość, który ścigał nas przez 7 kontynentów.
Tak?
Ten gość, który zniszczył nasze helikoptery.
Tak.
Gość, który dostał z bazuki w samolocie, wyskoczył do oceanu, został zaatakowany przez rekiny i był na łodzi, która eksplodowała?
To ten koleś.
Walnąłeś mu.
Mhm.
I kaputnął.
Tak.
Okej. To хорошо.
W sensie, to mieliśmy zrobić, tak? Mieliśmy bronić wejścia.
Miałem pułapkę na niego. To wszystko.
Miałeś coś przygotowanego? I jak to?
Chcę to uwidzieć?
Tak, pewnie, tak.
Więc pierwsze to robię. Strzelam do niego stąd, a on chowa się za pudłami jak mysz z kotem.
Szefie, tam jest żyrandol, tuż nad tobą.
Da, wsi problem.
Mógłby tak jakby w niego strzelić i by na ciebie spadł.
Mógłby tak zrobić?
Ta, no wygląda, jakby miał spaść prosto na ciebie.
Gdyby to zrobił, przeszedłbym tu.
Tam jest kolejny żyrandol tuż nad tobą.
Suka!
Tak.
Zrobiłby to dwa razy?
W sensie mógłby.
No to jak dostanę znów, to powiem coś jak Nikogda mnie nie pokonasz! I wtedy pójdę tam.
Masz na myśli tutaj?
Nie mam lepszego pomysłu na walkę z nim niż to.
Czemu w ogóle są tu trzy żyrandole? Przecież to magazyn. <laughs> To miałem powiedzieć. <laughs>